Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony Kornel i dzisiaj będziemy grać w przestępców i policjantów z Oskarem oczywiście. Oski, możesz się przedstawić?
Siemanko, siemanko widzowie.
No tak, Oskar dzisiaj to mój pierwszy film, znaczy nie pierwszy film na kanale, tylko mój pierwszy film po chorobie z Oskarem. Oczywiście, jeżeli film się Wam spodoba i chcecie więcej filmów z różnych gier na Robloxie, i proszę zostawcie mi trochę subskrypcji na kanale i subskrybujcie oczywiście tego gościa, którego widzicie tutaj obok mnie. To jest mój najlepszy przyjaciel Oskar.
Siema, dzięki, dzięki.
Słuchajcie, dobra widzowie, będziemy jechać z Oskarem właśnie autami.
Dobra, co robimy?
Musimy uciekać jedynie, więc jedźmy autostradą, bo ja bardzo lubię jeździć tak autostradą.
Dobra, to jedziemy, nie wiem, jedziemy po jakiejś broni zobaczyć.
Bronie?
No o nie, oni są mocni, uważaj.
No dobra, ja szybko jadę do miasta autostradą i już wjechałem do miasta. Przejechałem teraz obok tego, obok szpitalu i teraz
A gdzie pojechałeś?
twoja mam, znaczy nic, nic, nic. Ja pojechałem obok szpitalu i skręciłem w lewo.
Dawaj.
O. Co tak gościu? Co ty robisz, panie? Słuchajcie widzowie, jeżeli uwielbiacie... Oskar, co najbardziej uwielbiasz?
Ale z jakich rzeczy? Jedzenia czy co?
No najbardziej co lubisz ogólnie?
No można powiedzieć, że grać w Robloxa i Fortnite'a.
No to widzowie, słuchajcie, jeżeli uwielbiacie Robloxa i Fortnite'a, to mogę was zapewnić, że za niedługo wleci nowy film z Robloxa i chyba może też z Fortnite'a wejdzie, chociaż nie wiem, bo za niedługo chyba, ja chyba już nie ma... A, zapomniałem widzowie. Widzowie, muszę was niestety zasmucić, że na moim kanale niestety nie będzie nagrywanych filmów z Fortnite'a. Oskar ma tyle filmów z Fortnite'a ogólnie, ale ja mam mało niestety. Ja mam w ogóle prawie chyba nie mam filmów z Fortnite'a, bo wiecie, ja tylko nagrywam z Robloxa, tak moja nazwa kanału też jest. A jeżeli uwielbiacie Roblox i Robloxa, Counter Strike'a dwójkę, a właśnie, propos Counter Strike'a, z niedługo pewnie, prawdopodobnie z Oskarem przemyśleliśmy tą decyzję pewnie, chyba przemyślemy jeszcze tę decyzję.
Tak, tak. Dzisiaj się kolejny film na kanale pojawi z Counter Strike'a.
Dzisiaj?
No.
Nie dzisiaj, mój tata jest chory.
Tak to no. Dobra, nieważne.
No dobra, nieważne. No i ten, musiałem mu oddać mój pokój, ale to nieważne, okej. Widzowie, słuchajcie, będziemy jechać sobie tutaj tędy.
Ej, gdzie, przy czym ty jesteś?
I ja już jestem przy więzieniu.
O matko boska.
No dobra, już nie będę się ruszał. Zostanę tutaj.
Dobra. To ty zobacz, co się dzieje koło więzienia, ja do ciebie jadę.
Nic się nie dzieje. Światła nie są włączane. O, o. Miał?
<laughs>
No nie, więzienie jest włączone. Widzowie, wiecie, że na moim kanale, mój kanał zaczyna się bardzo prężnie rozwijać i mam pytanie, bo jaki byście polecili mi baner na na przykład mam pomysł, jeżeli pod tym filmem będzie, może na moim kanale, jeżeli będzie powyżej 50 subskrypcji, to zrobię w końcu z wami live'a i oczywiście jako główny gość będzie też Oskar, ale ja będę ogólnie też głównym gościem, bo to ja stworzę ogólnie tego live'a. <coughs> Oskar kiedyś chciał zrobić live'a, ale niestety się jemu to nie udało. Czy ci się udało, Oskar?
Udało się.
Udało się. No ja nie widziałem chyba, żebyś robił live'a.
Dobra, to chodź, ja czekam na ciebie. Przy więzieniu.
No dobra. Matko, ja się ciągle ruszam. Muszę się przestać ruszać. No dobra, no to ja już jestem przy więzieniu.
Ja też jestem i czekam na ciebie.
No ja właśnie już jestem!
Ej, wyjdź na chwilę z samochodu. Patrz.
A! Ej, czy to mnie zabije?
Zobaczymy.
Nikt nie zabije mnie to.
A zadaje ci życie?
Nie.
Trzymaj ci samochód.
Co ty zrobiłeś, idiot? Nie, nie. Ej, wiecie, że a co najbardziej uwielbiacie? Cobi czy Lego? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja chyba wolę Lego z Oskarem, chociaż nie wiem. No, Lego jest takie spokojne, a Cobi czołgi, samoloty, wojsko Wehrmachtu!
<laughs> Więc ja nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, napiszcie ogólnie w komentarzach, bo ja bardzo chciałam, no dobra, to ogólnie zróbmy tak, z Oskarem też tak ustaliłem. Ten komentarz, który nie będzie miał polubienia przez, jeżeli będę miał, jeżeli nie nie, jeżeli komentarz, jeżeli ktoś stawi komentarz na moim kanale, który nie będzie miał polubienia przez 24 godziny, to ktoś mnie poraził prądem, to wtedy, o nie, zostałem złapany przez policję, to wtedy
Ja tak tam.
ten, przypnę mu serduszko i napiszę i to wtedy ten, wyślę, no przypnę mu serduszko i to będzie taka fajna nagroda. A zróbcie własne banery w Paincie może, na komputerze czy gdzieś, żebyście mogli oczywiście...
Tak w ogóle, widzowie, powstaje nasza gra, Polskie Drogi, polecamy. Jeszcze na razie nie wyszła. Nie wiem.
Ale to jest prototyp.
Musimy się uwinąć tak do końca marca musimy się uwinąć, ale naprawdę ta gra będzie zarąbista. Polecamy, widzowie.
No oczywiście, widzowie, a jeżeli przysyłacie, róbcie mi własne banery w Paincie, bo jeżeli jeden z waszych banerów może się pojawić na moim kanale. Tyle, że musi on mieć co najmniej tysiąc chyba, 1050, 1000 chyba 50 FPS-ów musi mieć chyba, pikseli chyba. I dlatego słuchajcie, jeżeli zrobicie mi baner wysyłajcie mi linki do waszych banerów w komentarzu. Jeżeli mnie bardzo lubicie, to zostawcie subskrypcję na moim kanale i zostawcie też subskrypcję temu gościowi. Dlatego trzymajcie się, widzowie, pa pa!